Cześć, dzisiaj zaprezentuję Wam mojego najnowszego moca. Jest to amerykański Peterbilt trzysta siedemdziesiąt dziewięć. Wykonałem go w skali jeden do trzydziestu pięciu i jak widzicie, jest on w takiej czarnej kolorystyce. Poprzednie moje traki amerykańskie były w, głównie w kolorze szarym, a to ze względu na to, że nie miałem tyle części, aby zrobić go na przykład w jakimś niebieskim, żółtym czy coś w tym stylu. Ale teraz udało mi się zebrać na tyle czarnych klocków, że po prostu mogę sobie robić te modele właśnie w czarnym kolorze. Swoją drogą bardzo brakuje mi jakiejś takiej serii w COBI odnoszącej się do y, traków amerykańskich czy też europejskich, albo na przykład, nie wiem, maszyn rolniczych albo samochodów rajdowych. Myślę, że znalazłby się dosyć duży popyt na takie konstrukcje, ale odnosząc się już do samej konstrukcji, z przodu widzimy tutaj bardzo duży grill, lampki, przedni zderzak. Tutaj starałem się jakkolwiek tutaj uwypuklić tą konstrukcję. Mamy tutaj taki zaokrąglony kafelek jeden na cztery. Dalej widzimy przedział silnika, też bardzo wysunięty, co jest charakterystyczne dla amerykańskich trucków. Naprawdę bardzo mi się to podoba. Mamy tutaj błotniki z tych takich nowych nadkoli. Użyłem je z tych niemieckich limuzyn. Koła takie dosyć klasyczne, jak dla moich modeli, aczkolwiek no chciałbym, aby COBI wypuściło jakieś specjalne koła właśnie dostosowane do takich ciężarówek. No, no niestety mm, mamy tylko te, jeśli chodzi o wielkość. Yy, dalej tutaj widzimy schodki, jest zbiornik na paliwo, yy, tutaj jakaś skrzynka. Yy, tutaj po bokach widzimy oczywiście filtry. Yy, z przodu jest szyba yy, wykonana w taki no, dosyć ciekawy sposób. Yy, użyłem już ją w moich pozostałych trakach. Yy, aczkolwiek no, sam nie wiem, czy dałoby radę to jakoś lepiej wykonać. Mamy tutaj też lusterka, wielkie rury również po obu stronach. Na dachu widzimy jeszcze klaksony, no i sam dach możemy sobie podnieść. A w środku zamontowałem tutaj dwa fotele oraz kierownicę. Bardzo podoba mi się też, jak zrobiłem tutaj tą kabinę z tymi zaokrągleniami. To faktycznie nadaje takiej wypukłości tej maszynie. No i myślę, że nie najgorzej to wygląda. Tutaj mamy też oczywiście drzwi, które są otwierane. E, tak, z tyłu tutaj starałem się jakąś szybę tutaj zrobić, no niestety nie mamy czarnych szyb w COBI, więc zrobiłem coś takiego. Bardzo mi się podoba też, jak tutaj zrobiłem te elementy. E, zobaczcie, tutaj belka tak przechodzi przez całą konstrukcję, e, jest zamontowana na tych elementach. E, no i mamy tutaj jeszcze wyciągnięte elementy zaokrąglone.
Z tyłu tutaj widzimy oczywiście siodło. No i zobaczcie, tutaj z tyłu udało mi się zrobić podwójnych sprzęg kół z każdej ze stron. Jestem naprawdę z tego bardzo zadowolony. No i z tyłu tutaj mamy jeszcze chlapacze. Pod samego traka dałoby radę podczepić jakąś przyczepę, no aczkolwiek ja nie miałem tylu elementów, aby zrobić, nie wiem, chociażby jakąś cysternę albo taką klasyczną amerykańską puszkę. No zobaczymy, może jeszcze kiedyś się to uda. A na dzisiaj to by było tyle. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.